Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj serdecznie zapraszam na pełną smaku pieczeń mięsną z kaszą. Smakuje i na ciepło, i na zimno, więc jest bardzo uniwersalna. No i jest także całkiem wartościowa odżywczo, a samo przygotowanie jest trywialnie proste, to chwila pracy, a korzyści naprawdę w bród. Przy okazji jednego pieczenia mam i obiad, a to, co zostanie po schłodzeniu, doskonale spełnia się w roli mięsa na zimno, na przykład do kanapki, czy do sałatek, czy w roli przekąski na wynos. Jeśli Wam się spodoba, a mam nadzieję, że tak, to przepis i składniki znajdziecie jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v. Zapraszam! Zaczynam od rozgrzania piekarnika, rozgrzewam go do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza i zanim się rozgrzeje, masę mięsną będę miała już gotową. Mam tutaj pięćset gramów mielonego mięsa, w moim przypadku jest to mielona łopatka wieprzowa, zmieliłam ją w domu, spokojnie można kupić gotowe mielone mięso u rzeźnika, można też sięgnąć po mieszankę mięs, na przykład wieprzowina i wołowina, bądź sama tylko wołowina, przy czym zmiana mięsa wpłynie na smak pieczeni, więc u mnie najlepiej sprawdza się tutaj mielona wieprzowina, takie bardziej tłustsze kawałki, ewentualnie wieprzowina z wołowiną, ale też takie tłustsze kawałki. No i dobrze, mięso odstawiam na bok i jak widzicie kroję już cebulę. Jedna cebula przekrawam na pół i kroję w kostkę, dodaję do mięsa. Następnie dwa ząbki czosnku, drobno posiekane lub przeciśnięte przez praskę. Teraz kasza. Do tej pieczeni najchętniej sięgam po kaszę jęczmienną lub gryczaną, ale jasną, niepaloną i dzisiaj jest właśnie gryczana. Przekładam ją na sito i starannie opłuczę, po czym odsączę i taką opłukaną i osączoną dodaję do miski. Teraz dwa całe jajka, pięćset mililitrów sosu pomidorowo-warzywnego, jakiegoś takiego o fajnym, ostrym, zdecydowanym smaku. Najlepszy byłby rzecz jasna domowy, ewentualnie jakiś kupny o dobrym składzie. Ja mam akurat taki sos, który dostałam od szwagierki, więc przepisu dokładnie nie podam, ale w przepisie pisanym na blogu podlinkuję propozycję domowego sosu oraz podam kilka alternatyw. pięćset mililitrów takiego pomidorowo-warzywnego sosu daję. Następnie przyprawy. Płaska łyżeczka soli, łyżeczka przyprawy do gyrosa, kupna lub domowa. Moje domowe mieszanki też nagrywałam wcześniej, więc film oczywiście podlinkuję gdzieś tu obok i w informacjach pod filmem. I na koniec dodam jeszcze jedną łyżeczkę musztardy. I całość teraz trzeba starannie, dokładnie wymieszać. Można łyżką lub łopatką, ale ponieważ jest tu mięso, najwygodniej będzie, nie ukrywam, po prostu czystą ręką, więc bez biżuterii, czysta ręka i mieszam starannie, równomiernie, rozprowadzając wszystkie składniki w masie mięsnej. Ona będzie taka gęsto płynna i taka właśnie ma być. Kasza będzie pęczniała podczas pieczenia, więc finalna pieczeń będzie zwarta i będzie miała dobrą konsystencję do krojenia, więc tej gęsto płynnej formy się absolutnie nie obawiajcie. No i co? Wszystko starannie wymieszane. Pachnie to przepięknie. Ja to jeszcze skosztuję, bo jeśli trzeba doprawić do smaku, no to oczywiście na tym etapie trzeba doprawić. Jeśli boicie się próbować surowego mięsa, to można podsmażyć na patelni i taką ściętą, podsmażoną masę skosztować i jeśli ten smak Wam odpowiada, to w pieczeni również będzie dobrze.
Keksówkę delikatnie natłuszczam i przypruszam bułką tartą i przekładam do niej masę mięsną, starannie wyrównuję, dociskając masę do dna. Ja tak jeszcze potrząsnę tą keksówką, uderzając nią o stolnicę, po to, żeby masa rzeczywiście równomiernie się rozprowadziła. No i co, na koniec smaruję to sosem pomidorowym, jakimś gęstym, może być ketchup kupny lub domowy, yy, lub jakiś sos cygański, no jakiś taki sos w tym stylu. Yy, dwie łyżeczki daję i cieniutko rozprowadzam na całej powierzchni masy, coś takiego. I na koniec przypruszam oregano i tak przygotowaną pieczeń wstawiam teraz do pieczenia. Piekarnik już się rozgrzał, więc wsuwam keksówkę na drugą półkę od dołu i piekę na drugiej półce od dołu w funkcji grzanie góra-dół przez mniej więcej godzinę. No i po tym czasie wygląda tak. Pachnie przepięknie. Wyjmuję ją teraz z piekarnika, zostawiam, żeby nieco mięso odstało i stężało, po czym jeszcze ciepłe kroję w plastry. Ja podważam najpierw delikatnie nożem i w zależności od planu albo podaję od razu, czyli kroję w plastry i podaję na ciepło z ulubionymi dodatkami, lub zostawiam w temperaturze pokojowej do całkowitego wystygnięcia, po czym wstawiam do lodówki i podaję po schłodzeniu na zimno, na przykład w plastrach z dodatkiem ulubionych sosów lub wykorzystuję w roli dodatku do kanapek, czy na przykład na półmisku mięs. I na ciepło, i na zimno taka pieczeń smakuje naprawdę wyśmienicie, więc w obu wersjach polecam. Z uwag praktycznych dodam jeszcze, że spokojnie można ją upiec wieczorem, schłodzić, wstawić do lodówki, a następnego dnia tylko podgrzać, dzięki czemu następnego dnia możemy mieć gotowy obiad w piętnaście minut. No i to chyba wszystko, co chciałam w temacie tego przepisu powiedzieć. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i że zechcecie go wykorzystać. Gorąco zachęcam. Jeśli tak, to przepis i składniki, wszystko precyzyjnie rozpisane, krok po kroku znajdziecie jak zawsze na blogu Skutecznie T V. Bezpośredni link jak zawsze w informacjach pod filmem. Wystarczy tylko kliknąć, więc serdecznie zapraszam. A teraz dziękuję za uwagę, za doglądanie do końca. No i co? Przypominam o subskrybowaniu kanału oraz o wciśnięciu tego dzwoneczka przy przycisku subskrybuj, bo tylko dzięki temu pozostaniemy w kontakcie i nie przegapisz kolejnych przepisów, odcinków i inspiracji. Dziękuję, przepysznych pieczeni Wam życzę i na ciepło, i na zimno. Smacznego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!